Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć mamy i taty. Jest u was też tak zimno? U nas wyłączyli grzejniki już, bo miały być dobre prognozy. I tak sobie dzisiaj pomyślałam, że jakby w schronisku dla psów przyszli te ekologowcy do schroniska i zobaczyli, że tym psom tak zimno, to w 5 minut by włączyli, bo by taką aferę zrobili, a ludzie to mogą marznąć, no.
Mój ojciec zawsze mówił, że te prognozy IMGW, to takie było IMGW i meteorolodzy gówno wiedzą. No to tyle. I słuchajcie, jeżeli chodzi o prognozy, to pamiętajcie, że jeżeli chodzi o prognozy, jeżeli potrzebujecie takiej rzetelnej prognozy, to jedźcie do Konina i pod Koninem na północy, chyba 12 kilometrów, jest taka skała i ta skała przepowiada pogodę. Tam jest napisane, jeżeli dotknij mnie, mówi ten kamień, dotknij mię, jeżeli jestem mokry, to pada deszcz, jeżeli jestem biały, to pada śnieg, jeżeli jestem gorący, świeci słońce, jeżeli mnie nie widać, to kurwa mgła.
Boże, jaki wykład meteorolo dzisiaj.
Tak, tak, ale to tylko w Koninie, no nie wiem, może macie bliżej jakieś takie kamienie meteorologiczne. No.
No a no my w każdym razie nie jeździmy do Konina i dlatego marzniemy właśnie.
Ale serdecznie pozdrawiamy.
Bywa. No to słuchajcie, dzisiaj o konsekwencjach jeszcze trochę, wiecie, bo to tak jest, że jak jesteśmy konsekwencji, czyli przestrzegamy zasady, to przestrzegamy je wszyscy w domu, czyli jak dziecko ma nie żreć jogurtu na kanapie, to ojciec też ma nie żreć na kanapie.
Jak nie jemy,
Jak buty wstawiamy do szafki, to ojciec też wstawia buty do szafki. Jak nie jemy fast foodów, to ojciec też nie żre przy tankowaniu hot dogów. Jak mamy słodką środę i tylko w środę jemy słodkości, to ojciec nie żre po nocach ptasiego mleczka, bo jaki on przykład daje, prawda? Jak jemy warzywa...
chyba że to jest noc z wtorku na środę, wtedy to już według Wiktorii po północy już jest środa. A, jeszcze tylko z fast foodami, słuchajcie, bo to króciutko, uwaga, chciałem tylko dla tych wszystkich rodziców, tych najmłodszych naszych autystów, słuchajcie, więc rodzice tych najstarszych autystów, takich już takich dorosłych, to mówią bardzo ważną rzecz i to jest lekcja dla was, pamiętajcie raz na zawsze. Wczoraj rozmawiałem z taką panią i ona ma dorosłego syna i uwaga, jeżeli jadą samochodem i ominą McDonalda, to jest taka awantura w samochodzie, Mają zawrócić, choćby to miało trwać jeszcze godzinę, mają zawrócić na autostradzie za 20 kilometrów, wrócić i on ma dostać te frytki. Bo te frytki, nie, stop, zaraz, moment, stop, zaraz, moment, ale właśnie, moment.
A kto mu kurde pokazał? Halo?
Dlaczego, to jest tylko teraz dwa wytłumaczenia. Dlaczego autyści lubią te frytki i te w ogóle wszystkie te hot dogi?
No i jest coś takiego jak efekt McDonald's.
Efekt polega na tym, że to jest zawsze to samo i bezpieczne jedzenie. To jest dokładnie ten samo jedzenie.
Te same fryteczki, ta sama zabaweczka, te same nuggetsiki, tak.
Bezpieczne, te same frytki, to samo, wszystko jest to samo. Czyli to jest powtarzalność. Nie dostaniecie w żadnej restauracji takich samych frytek jak w McDonaldzie. I teraz uwaga, więc nie zaczynajcie od tego, że jeżeli wasze dziecko próbuje coś nowego jeść, to nie dawajcie mu dla zachęty, że o, to zrobimy coś nowego, to damy mu frytki w McDonaldzie. To już macie na najbliższe 20 lat, macie przechlapane i macie w tym McDonaldzie zostać. Więc na wszelki wypadek nie do McDonalda, frytki tak, ale w restauracji, z piekarnika, proszę bardzo. I wtedy zawsze będą frytki troszkę inne kształty, jedne karbowane, jedne takie, śmakie, owakie, na różnych talerzach podane. I to on będzie wiedział, że frytki to jest mniej więcej takie coś. Natomiast jeżeli podacie w tym pudełeczku z tak zakodowanym znakiem i w tym, to wtedy już macie przechlapane, do końca życia będzie przejeżdżać koło McDonalda.
No może nie do końca, no już tak nie wiesz.
No ale no to nie no, chyba długo ten.
Natomiast moja dobra rada, nauczcie się dobrze gotować, przebijecie wtedy wszystkie McDonaldy. Bo my nie mamy z tym problemu, że one chcą do fast foodów, czy chcą tego jakiegoś tam parówę z tego, ze stacji benzynowej. Też jakby budujemy świadomość odżywiania. Wiecie, no to jest łatwe, bo to dzisiaj, tak, kiedy nasze dzieci już prawie dorosłe. Ja pomyślałam dzisiaj, że Maksiu w tym roku ma 16, 2 lata i bach, nie? Będzie pełnoletni. Więc my mamy już dorosłe dzieci i to też inaczej działa. Natomiast
Dlatego mówimy o tych, którzy są na początku tej drogi.
wiecie, to też jest tak, nauczyć gówniarza to chodzi i powtarza. Takie, wiecie, chłopskie przysłowie i to działa. No. Jak dziecko coś nauczysz, czegoś nauczysz, to ono będzie tak robiło, tak jak ty nauczysz. I pamiętajcie, że wy jesteście najlepszym przykładem dla waszych dzieci. Najlepszym przykładem. I teraz konsekwencje. Jeżeli wy mówicie, że słodycze są tylko w środę, to ono powinno nie mieć po jakimś czasie rzucawki w sklepie, że chce batona. Tylko to wszystko jest też kwestia rozmowy. To nieważne, w jakim wieku jest dziecko i czy dziecko mówi, czy nie. Czy mówi, czy nie. Po prostu rozmowy z dzieckiem. To ma być codziennie. To, że twoje dziecko nie mówi, to nie znaczy, że ty masz stać się niemową. Ty potrzebujesz do dziecka mówić. I mówić, też mam, wiesz, czasem gorsze dni i czegoś mi się nie chce. Ale mówię sobie, Olimpia, weź się ogarnij. Wiktoria to powtarza. Nawet mówi coś do mojego ojca, rozmawia, bo dzień bez telefonu do dziadka to dzień stracony i mówi, Olgierd, weź się ogarnij.
Zrób to, nie chce ci się, to zrób to z niechęcią.
Czasem mówię, wiesz, ja też nie lubię tych ludzi, ale od czasu do czasu, wiesz, się z nimi spotkamy, bo tak, nie? Ja też nie lubię tam chodzić, ale dzisiaj potrzebujemy, bo coś tam, tak? Więc mówcie o swoich uczuciach i to dziecko wasze odkryje, ojej, mama też tego nie lubi, mama też tego czasem nie chce zrobić i robi coś czasem z niechęcią. No tak w życiu jest, że nie wszystko musimy lubić, tak? I też nas nie wszyscy muszą lubić, bo my nie jesteśmy pizzą hawajską, prawda? Czy zupą pomidorową. Więc jeżeli nas ktoś nie lubi, to niech sobie nas nie lubi, bo to nie jest informacja o nas, tylko o tych osobach. Natomiast rozmawianie z dzieckiem, takie wiecie, nie tylko co było w szkole, tylko o uczuciach.
Ale poczekajcie, jakby ktoś was nie lubił. Słuchajcie, jeżeli ktoś was nie lubi, no to super, bo to wtedy zostaje wam, nie wiem, ile jest tych miliardów ludzi na świecie, to zostaje jeszcze wam parę miliardów ludzi na świecie. Może oni was lubią? No, to chyba wtedy więcej będzie was wylubiało niż nie lubiało.
To tak ciotka mówiła, jak się zrywało z chłopakiem. Co ty się martwisz, inne mamy też mają fajnych synów.
A moja babcia mówiła inaczej, moja babcia mówiła, nie pędź za nią, ona jak autobus przyjedzie następny.
O,
To takie mądre te nasze babcie, nie?
tak.
No.
Wiecie, ja mam wrażenie, że ludzie z tymi mądrościami życiowymi to byli mądrzejsi, bo my tak się lubimy uczepić jakiejś teorii teraz, nie? Że naukowcy tacy to mówią to, a tacy tamto, a kiedyś się z pokolenia na pokolenie przekazywało bardzo istotne wiadomości i mam też wrażenie, że więcej się rozmawiało i w rodzinie, i z dziećmi, bo teraz wszyscy kurwa w autobusie po prostu nie popatrzysz na nikogo, wiecie, nie uśmiechniesz się, no bo każdy tutaj, wiecie, tu, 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 nie? Skroluje, roluje, jakie to też jest niezdrowe dla nas, no ale jak już dajemy tą komórkę, no to już guzik, powinniśmy tego tam mieć jakieś zasady też w tym. Jeżeli wy mówicie do swojego dziecka 10 razy zza pleców, nie rób tego, nie biegaj tak, nie rób tego i to takie jest mimochodem, to ono, myślicie, że przestanie coś robić? Potrzebujecie iść i powiedzieć, Pawełek, teraz potrzebujesz się ubrać, bo za 5 minut wychodzimy do pani logopedy. Zamieńcie słowo musisz, zrób na słowo potrzebujesz. Potrzebujesz. Nasze dzieci już nie mówią, że muszę coś zrobić. Potrzebuję, czyli jak ja potrzebuję, to to będzie dla mnie korzystne, dobre. Gadajcie, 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 gadajcie z waszymi dziećmi. I nie tylko o dupie Marynie, ale o poważnych życiach.
Nie o dupie Maryni. To jest ta Marynia.
Ja o dupie Maryni nie rozmawiam, bo Maryni nie znam.
Rozmawiajcie z dziećmi o rzeczach istotnych. Czy wam się to podoba, czy tamto, a co myślicie o tym, a o tamtym, a może o polityku, a może o aktorze. Nie mówię, żeby obgadywać, tylko pokazywać. Zobacz, ten pan jest taki i taki, bo robi dobrze dla Polski. Ja Wiktorii też tłumaczę politykę i różne sytuacje, i aborcja, i to wszystko, tak? Bo nasze dzieci, zależnie od wieku, potrzebują mieć od nas rzetelne, prawdziwe informacje. Wiecie, one nie mogą cały czas, całe życie myśleć, że dzieci się znajduje w kapuście, więc
W jakiej kapuście? Przecież bociany przynoszą.
My od początku traktujemy nasze dzieci jak naszych przyjaciół. Jesteśmy dla nich życzliwi i przekazujemy im rzetelne, sprawdzone, prawdziwe informacje. Nie pierdolimy.
Dobra, wróćmy do zasad. Jeżeli są zasady,
To nie ma kwasów.
nie byłem na tej lekcji. Jeżeli są zasady, to nie ma kwasów. I teraz uwaga, to nie znaczy, że tych zasad nie możecie zmieniać. Możecie zmieniać.
No oczywiście, że zależnie od wieku.
Możecie, <clears throat> bo no, nawet nie o to chodzi, że zależnie od wieku, tylko rzeczywiście może coś posłuchacie Burczyków, coś oni coś powiedzą, na przykład zmienicie, żeby nie mówić ten, zmienicie coś tam, żeby nie, panie mają twój fan klub większy, żeby zmienić jakieś słowo, <clears throat> żeby było słowo na przykład zamienić, żeby właśnie potrzebujecie.
Ja myślę, że panie tu twój fan klub mają większy. Niestety tatusiowie nie zaglądają. Ja baby tutaj
I to jeszcze drugie słowo bym dodał, po każdej prośbie, w sensie, że potrzebujesz się ubrać, wychodzimy za 5 minut, to dodajcie wdzięczność.
i nie cukierkiem nagradzajmy, tylko dobrym słowem. Bo próchnica się rozwinie i będziesz miał problem. A na NFZ na przykład nie ma znieczulenia albo
Nie, na NFZ nie, na NFZ, słuchajcie, leczenie na NFZ zębów kanałowe jest tylko do trójki, a resztę na NFZ można wyrwać, ale nie leczyć.
kanałowe.
Dobre, nie? No to takie abstrakcje.
Tak. I wiecie co? Tak mi się wydaje, że w szkole nauczyli nas tych zasad dynamiki, co nam jeszcze nauczyli? Deklinacji, koniugacji nas nauczyli. Czego jeszcze się nauczyłeś coś? Budowy chrząszcza na przykład, prawda? Czy układu pokarmowego.
Jak Bóg Kubie, tak Kuba Stanom Zjednoczonym, czy jakoś tak było, tak.
O wojnie północ-południe też nas uczyli. Ale wiecie, nie nauczyli nas jak żyć, więc jednak wydaje mi się, że szkoła nie wychowuje. I to wy
Nie, no uczy, nie wychowuje przecież.
nie wychowuje.
Ale uczy. Ale nie, uczy, przecież powiedziałeś, że więc umiemy różne rzeczy.
Opierdala. Nawet nie wiem, czy uczy, bo często cała klasa dostaje jedynkę ze sprawdzianu, a nauczyciel ma to w nosie.
Nie wiem, na której lekcji tylko jest, a słuchajcie,
Ja bym zapadła się pod ziemię ze wstydu, że nie nauczyłam, ale zapadanie się pod ziemię ze wstydu i tak niczego nie zmienia. Do takiego przekonania doszłam.
Wiecie co, jeden jest taki fajny przedmiot, on się nazywa, to jest chyba, już nie pamiętam w której klasie, to się nazywa błędy rodzicielskie. Czekaj, to są, a nie, to chyba nie jest w szkole. Nie, to jest po szkole. Nie, to jest w ogóle podyplomówka jest jakaś taka. Błędy rodzicielskie. Więc błędy rodzicielskie, każdy rodzicu młody, pamiętaj, bierzesz taką książkę, jest taka książka podobno, tylko już nie pamiętam, myśmy mieli pierwsze wydanie chyba nawet. Bioraliśmy tę księgę i tak, i wszystkie błędy po kolei żeśmy robili, wszystko żeśmy robili. Także to nie jest tak, że my tutaj takie ten...
Ale już nie robimy, bo my...
Nie, bo my nie robimy, bo już żeśmy tę książkę już przerobili całą.
Słuchajcie, Wiktoria nas nauczała wyciągania lekcji z różnych zachowań. To znaczy, jeżeli do czegoś doszło, co wydawało nam się w tamtym momencie tragedią i wielką wychowawczą klapą, to my z tego zawsze odrabiamy lekcje i próbujemy wyłoskać, dlaczego tak się stało, jak do tego doszło, jak to się skończyło, jak to przebiegało i robimy wszystko, żeby ponownie nie doprowadzić do tego czy tamtego. I teraz chcę wam jeszcze powiedzieć, że w szkole nie nauczyli nas, jak żyć, a nie nauczyli nas, jak wychować dziecko, jak wychować sobie męża, jak wychować sobie rodziców, żeby nam nie wchodzili na głowę, jak wy macie 50 lat. Nie nauczyli nas pozytywnie spoglądać na świat, nie nauczyli nas nie przejmować się porażkami. Tak? My wszystko bierzemy na swoje bary i jak my przez życie niesiemy taki plecak z tymi kartoflami. Jak mamy problem, to wrzucamy ten kartofel do plecaka. I dochodzi czasem do tego, że te kartofle już są tak zgniłe, że nam kapie po dupie, a my dalej nosimy ten ciężar.
I wiecie co jeszcze z tą szkołą jest takie dziwne, bo w szkole to uczą tak, a w życiu jest troszkę inaczej. Zobaczcie, że na przykład w szkole nie podpowiadaj, nie podpowiadaj nic tam, kurna, po prostu, bo dlaczego wy to robicie? Razem, osobno, sam, sam, sam. A idziesz do roboty, o, dzień dobry panie Olimpio,
Jak pracować w grupie?
proszę tutaj w grupie, proszę państwo, tutaj macie ten program, wy robicie taki target, to, to, to i to wy jesteście odpowiedzialni za to i za to. Co? Ja mam z kimś? Uuu, dziwne. Nie? Albo na przykład, co jest jeszcze, poczekajcie, nie, ale co jeszcze na przykład, nie, bo żeby taki konkret, a nie, że o, antyżycie.
Więc szkoła to jest trochę antyżycie, nie?
Nie, to też jest życie. Na przykład jedynka, popraw to, popraw to, popraw to, popraw to. Ty debilu, nie? To są cytaty. Natomiast, a jak jest w prawdziwym życiu? No co, nie udało ci się? Dobra, Wojtek, pomożesz tutaj pani, tam, ty pomożesz panu, tam, ja nie takie rzeczy na początku robiłem. I nagle się okazuje, że ten starszy może być mentorem, może być coachem, może być opiekunem jakiegoś wchodzącego w zawód, czy to stażysty, czy to już początkującego, tak?
Albo tego słabszego, mniej umiejącego, mniej kompetentnego.
Ale go nauczy, jest pod jego opieką, nie, a nie dostaje kopa i nie wylatuje z pracy.
Dlaczego nauczyciele nie zrobią tak, że w klasie jakiś taki byku jest ochroniarzem, w cudzysłowiu, naszego autysty i nie pozwoli mu wpierdzić na przerwie.
Mówisz, Wojtek, ty jesteś teraz ty jesteś odpowiedzialny za bezpieczeństwo tego.
Dzieci kochają być za coś odpowiedzialne.
No, ale to tak. No i
Kochają być za coś odpowiedzialne.
co jeszcze?
I jeszcze chciałam powiedzieć,
Uwaga, nie, ja skończmy, ja chcę skończyć z tymi zasadami. Jak mówimy, że o, nie uczy, nie uczy.
a ja właśnie też chcę o zasadach, no.
No właśnie, no to właśnie o tym mówię, że na przykład w szkole jest jeszcze jedna bardzo fajna rzecz, że jeżeli ktoś mówi, proszę pani, ja mam taki pomysł, siadaj cicho, ja tu wiem, to jest taki tak. To skąd, a potem jest dzień dobry, nie możesz coś nowego wymyślić.
Czyli ty nie możesz być kreatywny,
W szkole ma być tak, co pani już ma napisane, że odpowiedź jest taka, że to oznacza to i to. Ta słynna, to co mówiliśmy, że w lalce, że na początku jest warzenie piwa, że to jest, słuchajcie, to jest metafora do powstania. Tak, bo oni szykują powstanie, czyli ważą się, losy się ważą, piwo się waży. Po prostu normalnie, ja nie wiem, po prostu kto to wymyślił. Prus wam to powiedział, gdzie jest Prus, napisał, że on to, ale nieważne. Ale jeżeli dziecko to jakoś inaczej zinterpretuje, to dostaje wpierdziel i siada.
bo to jest zła interpretacja, no.
Ale teraz uwaga, idzie, a co się dzieje w pracy?
Interpretacja.
Przychodzisz do roboty. Dobra, słuchajcie, tak, potrzebuję jakichś nowych pomysłów, świeżych pomysłów.
A co by pan zrobił na przykład w tym i w tym?
Jakich świeżych?
O, nie nauczyli.
To mogę? No, więc tym się różni szkoła od życia.
Bo szkoła zabija kreatywność. I jak nasze dzieci się nudziły, to my mówiliśmy, to fajnie, nuda budzi kreatywność.
Znaczy mówiliśmy też, to się rozbierz i popilnuj rzeczy, jak się nudzisz.
Tak, zależnie od wieku, ale zobaczcie, jakie to jest mądre. Nudzenie, że ty ciągle nie latasz za tym dzieckiem, żeby ono miało jakieś zajęcia, zadania, coś, to coś. Niech idzie do pokoju, niech się nudzi. Może coś wymyśli, może tam coś, wiecie, zatrybi. I jeszcze co ważne, w tej konsekwencji i zasadach. Wy może usłyszeliście od kogoś, że jakaś zasada jest ważna i ją wprowadzacie, ale tak naprawdę macie ją w dupie. To nie wprowadzajcie takich zasad, które są dla was głupie, że ja na przykład wam powiem, że wasze dzieci potrzebują sprzątać swój pokój zależnie od wieku, tak? Najpierw kurze, potem to, tamto, sramto. Ale jeżeli wy macie w dupie porządek, to wy tego w ogóle nie wypracujecie z dzieckiem. Jeżeli chcecie nauczyć dziecko, żeby odkładało brudne ubranka tam do kosza, czy gdzie tam, na pranie, tak, na brudną bieliznę, a wy rzucacie skarpety pod łóżko, to wam się nie uda to. One są lepszymi obserwatorami niż wy myślicie. Jeżeli wy nauczycie, że jak wypijesz kawę, to umyjesz po sobie kubek, wytrzesz i schowasz do szafki albo włożysz do zmywarki, to nie, a sam tak nie robisz, to nie licz na to, że dziecko włoży miseczkę do zmywarki jak zje kaszkę tam, czy tam orzeszka.
Więc nie wprowadzajcie zasad, które są dla was debilne, bo to się po prostu nie uda. I przyjaźnijcie się z waszymi dziećmi. Wiktoria teraz do nas mówi po imieniu i to jest dla mnie bardzo fajne. I też zawsze jej mówię, że możesz mi wszystko powiedzieć. I rzeczywiście mówi mi wszystko. Bo
No dobra, ale to nie jest tak do końca, że to tak mówi, bo jak nas woła, to na dobranoc, żeby ją przytulić, to krzyczy ama, ama, albo ata, ata,
i pierwsze słowa rano to jest ama!
albo ata. Więc nie woła po imieniu, bo ja jej powiedziałem, po imieniu to do mnie mówi wiele ludzi, ale ata tylko dwie. I to mnie tak po serduszku myrga, smyra tak mnie po serduszku.
Więc rodzicielcujcie się z miłością. Z miłością i wszystko, co robicie, z miłością. I tego można się nauczyć. Potrzebujecie się tego nauczyć. I taki trening na początek.
Jedna z zasad, wprowadzajcie bez względu na to, czy to wam teraz to pasuje, czy nie pasuje, po prostu kochajcie i mówcie 100 razy dziennie dziecku, kocham cię, kocham cię, wierzę w ciebie, kocham cię, kocham cię.
Nie tylko dziecku, pani w sklepie też. Wdzięczność.
Wdzięczność, miłość,
I pani u lekarza. I wtedy zobaczycie, że naprawdę to działa jak lustro. Jeżeli wy jesteście takimi wchodzącymi aniołami, to ta anielskość się odbija i wraca. Uwierzcie, że to działa. Tylko żeby zadziałało na was i dla was, to potrzebujecie to zastosować.
nawet z niechęcią. Wejdź tak, wdzięczność, wdzięczność. Kupisz coś, wdzięczność i zobaczycie, jak się zaczną dziać cuda.
W końcu wszystkie zasady wchodzą w krew i płyną w tobie. Dobre zasady, miłość, wdzięczność, radość, optymizm, niemartwienie się.
Miłość, wdzięczność dla was.
I dużo optymizmu wysyłamy i dobrej energii. Tak.